Witajcie moi kochani. Dzisiaj jest dwudziesty szósty bodajże dzień stycznia i zobaczcie, jakie są um, żonkile wielkie. Tam już mają pączki. Zobaczcie. Te już mają po prostu pączki gotowe do rozpuszczenia się, a jest dopiero koniec stycznia. Dzisiaj, słuchajcie, wyjątkowo słoneczny, to będziecie, o, tutaj teraz widać słoneczko wschodzące. Zobaczcie, jakie piękne. Ja się bałam, bo u nas było kilka dni mroźnych, takich kilka dni z przymrozkami. Bałam się, że to wszystko, co już było, bo to już było takie, no nie było aż takie duże, ale było gdzieś połowa, połowa tej wielkości. Już wszystko było po prostu ponad powierzchnią i bałam się, że jak przyjdą te przymrozki, bo było minus pięć, a nawet minus sześć w nocy, że to wszystko zmarznie, ale zobaczcie, jak pięknie e, rosną na, <laughs> na przekór pogodzie, można by powiedzieć. Mm, dzisiaj, jak już wspomniałam, jest dzień. Zobaczcie, jakie piękne niebieskie niebo, słoneczko wychodzi. Ale słuchajcie, noc była straszna. Mieliśmy taką mm, wichurę w nocy z tak silnie padającym deszczem, że aż mnie obudził hałas mm, tego deszczu spadającego na szyby i tego, jak zacinało, jak ten wiatr po prostu rzucał tym deszczem o szyby wręcz. Było strasznie. <laughs> Powiem wam, że obudziłam się o trzeciej i do piątej nie mogłam zasnąć. Potem przymknęło mi się oko i naprawdę jak trzeba było wstać z młodym rano, no bo trzeba jednak do szkoły, to było mi strasznie ciężko otworzyć oczy. I taka jestem do tej pory, taka, mm, dopóki chyba nie wypiję kawy, to się nie obudzę. Um, bo no naprawdę jakaś taka jestem na pół jeszcze śpiąca. Um, jestem zaskoczona tym pięknym porankiem. No po takiej ulewie w nocy to spodziewałam się, że to będzie wyglądało dużo gorzej i bałam się, że będzie nadal padało, jak rano wstaniemy. Ale na szczęście przeszło i jest w miarę ładnie. Chociaż jest chłodnawo, ale no wiadomo, nie można mieć wszystkiego. Tak jak jest <laughs> ładnie słonecznie, to temperatura jest nieco niższa, to to jak jest chmurno i, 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 i tak nieprzyjemnie szaro, to wtedy temperatura jest dużo wyższa.
Bo było wczoraj na przykład, było jedenaście <laughs> stopni w dzień, ale było strasznie pochmurno, ponuro, nieprzyjemnie, tak mało energetycznie. A dzisiaj o, mimo że ciężko było mi otworzyć oczy, to teraz jak widzę to słońce, od razu czuję się lepiej. No i mam nadzieję, że mówię, po pierwszej kawce <laughs> przyjdzie i energia. Ale z pewnością wolę takie dni, nawet jeżeli ma być troszeczkę chłodniej, bo dzisiaj chyba ma być tylko sześć w dzień, to i tak uważam, że dużo lepiej, jak jest tak, niż jak jest ponuro i jest dwanaście stopni. No ale przy tych właśnie wyższych temperaturach, albo dzięki tym wyższym temperaturom, to właśnie te żonkile wyglądają tak, jak wyglądają. I domyślam się, że już niedługo zobaczymy przepiękne kwiaty. Chyba nawet wcześniej niż w zeszłym roku. Hmm. Pamiętam, że jak w marcu um, spadł śnieg, to chyba było jakoś e, zaraz po urodzinach mojej bratowej, spadł śnieg, czyli to był pierwszy, pierwszy dzień marca, nie wiem, okolice, coś pomiędzy trzecim a dziesiątym marca. To pamiętam, że już krokusy były takie piękne, duże. Um, I też bałam się, że ten śnieg je zniszczy, ale przetrwały. I zresztą śnieg nie poleżał długo, bo co prawda napadało go sporo, do tego, do tego stopnia, że szkoły były zamknięte, ale poleżał tylko dosłownie parę godzin, bo już na drugi dzień wyszło słońce i wszystko stopniało, także krokusy przetrwały. A tu zobaczcie, wydaje wam się, że jest strasznie brudno. To nie wydaje wam się, bo jest strasznie brudno, ale to właśnie ze względu na to, że przez ostatnie cztery, pięć dni właściwie mamy sztorm za sztormem. Wczoraj to był już chyba trzeci sztorm w tym tygodniu, <laughs> bo to tak w poniedziałek był jeden, znaczy przez weekend właściwie był sztorm, który nazywał się Isha. E, zaraz mieliśmy dzień przerwy i we wtorek i środę był nad całą Anglią był sztorm Jocelyn. One mają świetne imiona, te, te sztormy, wiecie? A to, co było wczoraj, to nie wiem, chyba nie miało nazwy, bo może nie był wystarczającej wielkości, bo to nadawane są imiona tylko tym sztormom, które są w jakiejś tam, o jakiejś tam konkretnej sile. Ale no wczoraj też nie było za fajnie i zapowiadali, że podmuchy czy porywy um, wiatru nawet do pięćdziesięciu mil na godzinę. Nie wiem, w kilometrach to jest tak chyba coś koło siedemdziesiąt, coś tam, siedemdziesiąt sześć kilometrów na godzinę. Także bardzo silnie, bardzo, bardzo silnie, moi kochani. No, także idę do domku. Um, zrobię sobie kawkę. A właściwie to muszę najpierw posprzątać, bo Wiola ma dzisiaj wpaść.
Do mnie na szybkie pogaduchy. Więc idę, posprzątam trochę, ogarnę i przygotuję sobie wszystko na jej przyjście. Niestety wczoraj zjadłam wszystkie ciastka, więc nie wiem, co będziemy do kawy jeść. Chyba jeszcze muszę do sklepu skoczyć. <laughs> No, to kochani, jestem już koło domu, żegnam się z wami. Buźka. Pa! Wiola popłynęła. Ty, a może cię zatrudnię jako kamerzystkę, co?
Dawaj.
Ty nie polewaj więcej. Ty, no właśnie, kremu się za dużo najadł.
No jakby to krem był ten winny, no. A moje też. Poczekajcie.
Ej, ja to bez obcinki wstawię, tak? I będzie na, na początek disclaimer, Wiola, Wiola nagrywała, nie?
Skarpetki.
Cie panie.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the Things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
You don't think.
Yeah.
Przyszliśmy po pączki do Lidla i mamy, zobaczcie, takie kolorowe.
And I don't think I think I like some the the
Młody sobie wybrał taki z różowymi, znaczy różowy, z różową polewą i z <laughs> czekoladowymi, czekoladową, tfu, z posypką.
baguette. Baguette.
Boże. Baguette, yes.
There's no tongs for some reason.
It's they, they, they're here. See? And you just use, yeah, them ones.
Oh. Like this.
Yeah. But we don't need baguette.
Oh, that's how you use them.
You don't need baguette, darling.
So that's how you use them.
Yes.
I found out how to use them.
Yeah.
Over me. Over me. Over me, me.
It's, it's a bit like Aldi.
Także bałam się, że pączków nie będzie, a tu jeszcze widzę, mają zapakowaną nawet, o zobaczcie.
I mean, it's a bit like Aldi. Oh, what this?
Yeah. No, come on. That's, it's, it's oven, it's a big oven for all the bakes that they do. Come on, come here.
Oh. Oh, I forgot. I thought that was a fridge.
Młody był w Lidlu chyba jakieś trzy lata temu <laughs> ostatnim razem, bo ja tutaj z nim nie przychodzę, ponieważ no, jak ja przychodzę, to przychodzę zazwyczaj sama, jak młody jest w szkole i teraz jest zafascynowany Lidlem, bo <laughs> nie pamięta.
They could knock on. Today fresh burgers, fresh burgers. Look, British burgers at freaking good prices.
Byliśmy kiedyś, jak był mały, jak jeszcze w wózku jeździł. Yeah. I teraz jest zafascynowany.
Oh, that's a picture.
A dzisiaj tak w ogóle, słuchajcie, jest czwartek.
Ready meals,
What's date today, darling?
eggs.
Eight. Jest czwartek, ósmego lutego i mamy tak zwany snow day w Anglii.
Come on, let's go. Come on.
Pokażę Wam, jak wyjdziemy, jak pada. I słuchajcie, wszystko się topi, ale z racji tego, że wszędzie w wiadomościach zapowiadali...
Mate. Mate.
Hold on, darling. Z racji tego, że wszędzie w wiadomościach zapowiadali um, wielogodzinne opady śniegu um, tutaj w naszych okolicach, to już rano szkoła <laughs> przysłała mi wiadomość, że um, zamykają szkołę na cały dzień, no bo właśnie prognoza pogody jest taka, a nie inna. Mimo że jeszcze wtedy, słuchaj, nie, nie padało w ogóle. Absolutnie. A teraz, no zobaczycie, jak wyjdziemy, to Wam nagram, jak pada, ale wszystko się topi, więc taki snow day, <laughs> ale no snow, <laughs> czyli dzień śniegu bez śniegu. Więc przyszliśmy na zakupy. Niestety nie byłam Wam w stanie pokazać, jak wracaliśmy z Lidla. Teraz śnieg, no, zrobił się dużo, dużo gorszy. A mamy iść na zakupy za jakąś godzinę. Na takie te tygodniowe zakupy, więc nie wiem, czy pójdziemy, bo teraz zaczął się śnieg osadzać. Teraz faktycznie zaczął padać śnieg, śnieg. Bo wcześniej to był taki bardziej deszcz ze śniegiem i taki bardzo mokry śnieg. Więc zobaczymy, jak to się um, posunie dalej. A tak to wygląda na um, ten moment. Ja idę jeść moje pączki, no bo dzisiaj tłusty czwartek, więc smacznego i Wam życzę, moi kochani. Hej, moi kochani, witam Was w kolejnej części vloga lutowego. Jesteśmy w tym momencie w tygodniu ferii zimowych, czyli młody jest w domu przez cały tydzień. I miałam naprawdę ambitne plany na ten tydzień, bardzo ambitne plany <laughs> na ten tydzień. I z tych planów niestety nie wyszło. I chcę Wam powiedzieć dlaczego. Bardzo szybko, w dużym skrócie, bo ja się lubię rozgadywać i pewnie Niepotrzebnie będę Wam tutaj, wiecie, nawijać przez godzinę, więc kochani, dzisiaj jest piątek, więc pewnie też opowiem Wam dużo na live'ie piątkowym naszym, ale jest piątek, siedem, szesnasty, siedemnasty, który to dzisiaj? W środę był czternasty, w, pio-, w czwartek był piętnasty, czyli dzisiaj jest szesnasty, chyba dobrze policzyłam, czyli szesnastego lutego. I tak jak mówię, młody jest w domu aż do dziewiętnastego, znaczy w sensie dziewiętnastego jeszcze, jeszcze ma wolne, czyli w poniedziałek. Dopiero do szkoły idzie dwudziestego lutego. Ten tydzień miałam nadzieję, że będzie takim tygodniem, gdzie będę mogła nadrobić moje zaległości YouTube'owe, gdzie będę mogła, wiecie, trochę też spędzić czasu więcej z młodym. No i że ogólnie to będzie taki luźny, fajny tydzień, gdzie sobie odpoczniemy razem, pogramy w gry i tak dalej, i tak dalej. Ale jakież to było naiwne z mojej strony myśleć, że ten rok da mi tydzień odpoczynku bez stresu, bez zamartwiania się. Nie, to się nie mogło, to, to, to się nie miało szansy udać. I też się nie udało. <laughs> Więc pokrótce, moi kochani. Wiecie, że zepsuła mi się pralka, bo mówiłam Wam na poprzednim live'ie piątkowym, że w końcu padła. Dwa tygodnie bez pralki. Uwierzcie mi, to jest tragedia. Powiem Wam tylko, że mam jeszcze jedną taką małą pracę remontowo-budowlaną, jak ja to mówię, do e, zrobienia, bo pan, który przyszedł wymienić nam tą grzałkę elektryczną, ten, ten, tą suszarkę na ręczniki, ten stary oczywiście grzejnik, bo to taki, no mówię, to jest takie, zresztą takie metalowe, pokażę Wam później w łazience, tamto musiał zdjąć i po prostu po mocowaniach zostały dziury i te dziury są całkiem konkretne. Te dziury są w regipsie, bo to nie jest taka, wiecie, ściana jakaś murowana, tylko to jest po prostu taka ścianka działkowa z regipsów zrobiona. No i zadzwoniłam do brata, zapytałam, jak najlepiej wypełnić te dziury, żeby, wiecie, no, no bo to straszy, po prostu są wielkie dziury. Więc mój brat zarekomendował mi zakup takiego właśnie elastycznego wypełniacza. To już jest taka gotowa. Wybaczcie młodemu, bo on próbuje coś zbudować i mu nie wychodzi. To jest taka już gotowa tutaj pasta. Ona jest zamknięta, to muszę po prostu odciąć i wcisnąć w tą dziurę, potem szpachtelką ładnie przeszpachlować, żeby to było gładkie w miarę. Więc też kupiłam taką elastyczną właśnie, to jest podobno do wypełnień właśnie taka szpachtelka.
I farbę, to jest akurat próbka tutaj, nie wiem, czy w Polsce też takie macie, ale u nas są takie właśnie próbki małe. To jest trzydzieści mililitrów. Ja nie potrzebuję więcej, bo potrzebuję dosłownie, żeby przemalować te dziury, więc wiecie, jakoś mi specjalnie nie zależy, żeby to było jakieś super, nie wiem, mój brat jeszcze coś mówił o jakimś czymś do zagruntowania, zanim, zanim farbę nałożę, ale to muszę jeszcze do niego zadzwonić i dokładnie go dopytać, bo nie wiem, nie, nie byłam w stanie nic takiego znaleźć w sklepie. Być może będę musiała kupić to przez internet. Um, Także, ale jest, mam, mam wypełniacz, także dzisiaj jak um, obetnę młodemu włosy, bo młody naprawdę wygląda jak um, takie dziecko, które jest zaniedbane, które wiecie, w dżungli mieszka i ma już naprawdę tak mega długie włosy, że muszę dzisiaj po obiedzie właśnie zabrać się za jego o postrzyżyny i przy okazji posprzątam łazienkę i zabiorę się za, przed sprzątnięciem łazienki oczywiście zabiorę się za wypełnianie, wypełnianie tych dziur, bo jutro goście, przyjeżdża Izaaka babcia na kawę, a tutaj takie dziury w ścianie. Także kochani, to tyle jeśli chodzi o uaktualnienie. Mam wrażenie, że ten vlog lutowy będzie strasznie długi. A pogoda dzisiaj? Dzisiaj powiem Wam, że jest całkiem przyjemnie. Teraz wyszło słońce, już na sam wieczór wyszło, wyszło słońce, moi kochani. Um, ale wcześniej było całkiem ciepło, chyba dzisiaj było około dwunastu stopni, wczoraj było czternaście stopni, było mega ciepło, już typowo wiosennie. Trochę za wcześnie na tą wiosnę, przyznam szczerze. Nie narzekam, że jest, że jest sucho, że nie pada i jest tak, wiecie, dwanaście stopni, bo to jest całkiem, całkiem fajne, całkiem przyjemne. Natomiast no, myślę, że natura trochę, trochę zaczyna szaleć i już widziałam wszystkie, już widzieliśmy przebiśniegi z młodym, jak szliśmy na spacer dwa dni temu, a też i wiem, że żonkile i krokusy już wszystkie powypuszczały, także trochę wcześnie. Bardzo trochę wcześnie.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board.
Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w zakończeniu vloga lutowego, tak go nazwijmy. I chcę Wam pokazać, jak natura poszalała i nie ma jeszcze tak naprawdę ostatniego dnia lutego, bo dzisiaj jest bodajże dwudziesty czwarty albo dwudziesty piąty, nie wiem, dni już mi się mylą, no ale jesteśmy prawie przy końcu. I powiem Wam, że no jestem w szoku. No zobaczcie, no wszystko jest już tak, jakby to był, nie wiem, marzec, koniec marca, początek kwietnia wręcz. Bo ja pamiętam, że kiedyś, kiedyś dawno temu, żonkile rozkwitały na moje urodziny, które są na początku kwietnia. A tutaj, zobaczcie, jest wszystko naraz. Tutaj zaraz Wam pokażę taki kawałek, najlepiej widać. Zobaczcie, są przebiśniegi. Między przebiśniegami są krokusy. I tutaj zaraz już są żonkile. No czy to nie jest szaleństwo? Istne szaleństwo. No czy nie powinno być tak, że najpierw wychodzą przebiśniegi, potem krokusy, a dopiero na końcu żonkile? No nie wiem, dajcie mi znać, moje kochane widzki, które interesują się lepiej czy bardziej ogrodnictwem, to <laughs> dajcie mi znać, czy nie pomyliłam kolejności, czy to jest po prostu normalne, że tak wszystko naraz wychodzi. U nas temperatury obecnie są naprawdę dość wysokie. O i nawet zobaczcie, nie pamiętam jak to się znowu nazywa, ale na pewno mi przypomnicie. E, te krzaczki, które kwitną tak na żółto, zobaczcie. One, one już rozkwitają. To jest, nie, nie wiem, anomalia jakaś. Ja wiem, że wszystko było szybko w zeszłym roku, ale w tym roku to jest po prostu istne szaleństwo. Dajcie znać, co wy na ten temat myślicie. Kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie mojego lutowego vloga, który z pewnością będzie dość długi. Buziaczki, do następnego. Pa!